Dzień dobry, dzień dobry, witam się serdecznie na wideo prezentacji sklepu internetowego Mackfan. Dzisiaj mam dla Was klasyka od Apple'a, a mianowicie MacBooka Aira A14 66. Nie traćmy czasu, jeżeli jesteście gotowi, przejdźmy od razu do szczegółów. Pokażę Wam go pod kątem techniczno-wizualnym. Więc jeżeli chodzi o system operacyjny, który mamy tutaj zainstalowany, tak jak widzicie, jest to macOS Catalina, najnowszy system od Apple'a. Mamy tutaj 13,3 cala matrycę. Jest to model o identyfikatorze Early 2015. Jeżeli chodzi o procesor, mamy w tym przypadku tutaj dwurdzeniowy procesor Intel Core i7, 2,2 GHz w podstawie taktowania. Jeżeli chodzi o Turbo Boost, jest to 3,2 GHz. Mamy tutaj procesor, tak jak powiedziałem, i7 piątej generacji. Do tego macie pamięć 8 GB, 1600 MHz odświeżania, całość na DDR3. Jeżeli chodzi o grafikę, Intel HD Graphics 6000. Zobaczmy sobie, jak wygląda temat z dyskiem. Macie tutaj super szybki dysk SSD. Myślę, że o optymalnej pojemności, a mianowicie 250 giga. Zobaczmy, jak wygląda temat z matrycą. Tak jak powiedziałem wcześniej, 13,3 cala wielkość matrycy, 1440 na 900 pikseli rozdzielczość. Zobaczmy sobie jeszcze temat jeden bardzo istotny, który chciałem poruszyć, a mianowicie identyfikator modelu, który mamy w tym miejscu, czyli Early 2015, bądź też kod producenta, czyli MacBook Air 7.2. Zobaczcie sobie, że w tym przypadku, w przypadku tego modelu, który dostaniesz po zakupie, jest to data produkcji tej konkretnej sztuki, 18 lipiec 2016 rok. Zobaczcie sobie, jeżeli chodzi o ilość cykli na baterii, mamy raptem 318 cykli, czyli można by powiedzieć, że MacBook jest naprawdę w bardzo fajnym stanie technicznym. Pokażę jeszcze Wam go, jak on wygląda od strony wizualnej. Tak jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o Palmers, jeżeli chodzi o touchpad, klawisze, są one w ładnym stanie wizualnym. Klawiatura pokazana specjalnie w oryginalnym układzie, tak jak do nas przyszła. Jest to układ skandynawski, oczywiście spolszczymy ją naklejkami do układu klawiatury qwerty.pl. Popatrzcie sobie przy okazji jeszcze, jak on wygląda tutaj na boku. Więc tak, jeżeli chodzi tutaj o boki, tutaj akurat w tym przypadku nie macie jakichś wgniotek, zarysowań. Pokażę Wam przy okazji, jak wygląda tutaj on na bokach. Co tutaj mamy? Mamy tak, wejście na kartę SDXC, mamy tutaj wejście USB 3.0, mamy wejście Thunderbolt 2. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda tutaj od strony obudowy zewnętrznej. Zobaczcie, no naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie, bez jakichś tam większych rys, bez większych jakichś wygniotek. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają tutaj boki. Popatrzcie sobie. I omówimy sobie od razu przy okazji pozostałe złącza znajdujące się w tym MacBooku, więc tak, złącze zasilania MagSafe 2, dodatkowy port USB 3.0, wejście słuchawkowe mini jack oraz tutaj mamy wejście na głośniki, głośniki oczywiście stereo. Dodam Wam tylko jedną istotną rzecz, a mianowicie, że oczywiście każdy sprzęt, który przychodzi przez nasze ręce, jest podwójnie audytowany, a mianowicie przeglądamy tutaj wszystkie klawisze, ich sprawność oczywiście, sprawdzamy matrycę, sprawdzamy baterię, sprawdzamy poszczególne złącza. Dostajecie od nas na MacBooka gwarancję serwisową. Dodatkowo chcę Wam pokazać tak, do tego akurat konkretnego modelu, który Wam prezentuję, który dostaniecie po zakupie, dostajecie w oryginale MagSafe 2, zasilacz Apple'owski, do tego oczywiście mamy wtyczkę, wszystko będzie ładnie spakowane i bezpiecznie przygotowane do wysyłki. Także tak jak widzieliście, MacBook fajnie prezentujący się pod kątem techniczno-wizualnym, uważam warty swoich pieniędzy, o mocnej, optymalnej konfiguracji. Serdecznie zapraszam do zakupu.